Dzień dobry, witam Was z autobusu turystycznego Solaris Vacanza 13. Dzisiaj zademonstrujemy tutaj, jak ten autobus wygląda, jak wygląda tutaj stanowisko pracy kierowcy przede wszystkim, ponieważ wiele osób to interesuje, jak to tutaj wygląda z punktu widzenia kierowcy ten autobus. Autobus bardzo rzadki, wyprodukowano raptem około 60 egzemplarzy w latach 2002-2010, także rzadki, rzadki, rzadki okaz, ale bardzo warty tutaj obejrzenia. Jeśli chodzi tutaj o stanowisko pracy kierowcy w Vacanzie, jest tu bardzo dużo przestrzeni, bardzo wygodnie, bardzo dużo miejsca. No i ogólnie tutaj jest bardzo dobra ergonomia, którą można tutaj zauważyć w tym miejscu. Zaczniemy sobie od lewej strony, tutaj gdzie mamy przyciski. Tutaj mamy, wiadomo, przycisk od świateł awaryjnych, tu jest awaryjny wyłącznik prądu, otwieranie bocznej szyby, to jest przycisk dwustopniowy, podgrzewanie lusterek, to jest część dolna, część górna, podgrzewanie bocznej szyby. Ten przycisk to jest opuszczanie całego autobusu i podnoszenie całego autobusu. Tutaj Solaris ma wysokość, wersja trzyosiowa ma 3,86, wersja dwuosiowa ma 3,83. No i tutaj w tym przypadku, jak go opuścimy, to on się opuszcza około 7 cm, czyli tam mamy gdzieś wtedy niecałe 3,80, 3,79 dokładnie. A jak się podniesie, to też się podniesie około 7-8 cm, także wtedy mamy tam gdzieś w okolicach 3,94, coś takiego. No, jakoś tak. Także tutaj mamy dalej włącznik świateł, ustawienie lusterek. No i tutaj główny pulpit. O, tutaj widać prędkościomierz, wskaźnik paliwa, przebieg, główny wyświetlacz kolorowy. No i tutaj obrotomierz, tak? No i ten wskaźnik temperatury paliwa. Tutaj mamy dalej przycisk od zmiany funkcji właśnie ustawień na tym wyświetlaczu. Jak sobie klikniemy, o, to zmieniają nam się tutaj informacje ukazywane na tym wyświetlaczu. O, tutaj mamy powietrze. I tutaj jeszcze raz klikniemy i wracamy do tego przedstawienia, do ustawień fabrycznych. Teraz tak, ten przycisk to jest otwieranie klap bagażników, otwieranie zamków, to jest ASR, wyłączenia ASR. To jest hamulec górski. On działa na takiej zasadzie, że zmniejsza dopływ paliwa do silnika. Jakbym go teraz wcisnął, to nam zgaśnie silnik. Tutaj jest załączenie przywołania obsługi dla pasażerów, uruchomienie toalety, uruchomienie kuchni pokładowej, bo tu też taka jest, odciążenie trzeciej osi. Z racji, że to jest autobus trzyosiowy, to mamy funkcję odciążenia trzeciej osi i tutaj uwaga, ta trzecia oś, ona się nie podnosi tak jak w ciężarówkach w powietrze, tylko się odciąża. To jest, mamy nawiew na nogi kierowcy, też dwa stopnie, dolny stopień duży nawiew, górny stopień mały nawiew. Tutaj kamera, to jest załączenie kamery, która jest tutaj na górze, na przedniej szybie i dzięki niej można obraz z kamery udostępniać na monitorach pasażerskich. To jest załączenie trzeciej wycieraczki. W Vacanzie trzecia wycieraczka działa tylko przy załączonych głównych wycieraczkach. To wbrew pozorom to nie jest do kafe baru, tak jak tutaj jest pokazane, tylko to jest oświetlenie tutaj tej półki pilota. O, tutaj jest jasno, to teraz nie widać. Te dwa są takie same, bo to są żaluzje przeciwsłoneczne, to tutaj u góry żaluzje. Tu jest oświetlenie korytarza. O, jak sobie tak klikniemy, można zobaczyć, tam się świeci korytarz u góry. To jest oświetlenie nocne. Niebieskie lampeczki u góry i zielone taśmy LEDowe. Tu mamy oświetlenie stanowiska pracy kierowcy. No i otwieranie pierwszych i drugich drzwi. Dalej, tutaj mamy sterownik temperatury solarisowski do sterowania webastem, klimatyzacją i ogólnie temperaturą w autobusie. Tutaj mamy część pasażerską, możemy sobie temperaturę zmieniać, tak. O, teraz mamy 18, tutaj mamy część kierowcy, teraz też jest minimalna. W ten sposób. No i tutaj mamy wyświetlacz od kamery. Od kamery cofania obraz jest czarno-biały, także trochę słabo widać, ale ten obraz tutaj jest. Dobra, tutaj mamy dalej radio. Tu są radia, tu jest drugie radio, tachograf, DVD i jeszcze wejście na płyty VHS też się znalazło. Teraz lecimy do strony lewej. Tutaj też jest dużo ciekawych rzeczy. Oczywiście hamulec ręczny, CB radio. O, widać CB radio. Tutaj mamy miejsce na kubki, jakieś tam siateczkę, żeby można było coś włożyć. Tu jest otwieranie szyberdachów, elektryczne szyberdachy są. Tu jest telefon do sypialni kierowcy, żeby się komunikować z drugim kierowcą. Popielniczka, miejsce na długopisy.
Schowek na tarczki, schowek na książki, także tutaj jakieś inne mapy drogowe, także tutaj tych schowków jest dużo. Tu jest taki też fajny otwierany, o, takie coś, taki duży otwierany schowek. Tu widzimy mapy, kamizelkę odblaskową. Także tych schowków jest dużo i też duża przestrzeń, tam sobie jeszcze się z tyłu gaśnica mieści. Tutaj jest jeszcze druga gaśnica, także tych schowków jest dużo. Tutaj mamy kolejny schowek, taka żaluzja, roletka odsuwana. O, tutaj w stopniach kolejne schowki. Tutaj kolejny schowek w stopniach. No i tutaj lewarek skrzyni biegów, tak? W Vacanzie skrzynia jest ośmiobiegowa. Tutaj mamy 8 biegów, skrzynia manualna, ośmiobiegowa. Oczywiście, jak ktoś by pytał, jest to wersja z przebitką. Jak to w Vacanzach było, skrzynia marki ZF typu HGS, góra, dół. Działa naprawdę elegancko. No, jak przejdziemy sobie tutaj, tutaj mamy lodówkę, lodówkę części przedniej, kosz na śmieci, fotel, a tutaj jest jeszcze mikrofon dla pilota, tu jest drugi mikrofon dla kierowcy. I teraz sobie pójdziemy do tyłu. A tutaj też są wszędzie nawiewy i uchwyt na kubki dla pilota. Tak wygląda Vacanza, część pasażerska. Naprawdę dużo przestrzeni, dużo różnych schowków. O, naprawdę tutaj schowków jest bardzo, bardzo dużo. Półeczki, super. Fotele skórzane, tapicerka skórzana. Tutaj mamy pod tą roletą cafe bar. O, tak to wygląda, nie będziemy już dalej otwierać. Tutaj jest druga lodówka, kosz na śmieci, monitory, a przedni monitor jest jeszcze opuszczany elektrycznie. Tutaj jest, o, tu jest przedni monitor, on jest elektrycznie opuszczany po naciśnięciu przycisku na radiu, kierowca opuszcza. I tutaj mamy kolejne schowki, słychać jak tutaj klimatyzacja już chodzi. O, tutaj kolejny taki schowek. Bardzo dużo, dużo można tutaj rzeczy pomieścić. Tutaj za chwilę przyjdziemy, ponieważ tutaj nie mamy kluczy. O, tak to wygląda. No i tutaj jest oczywiście, o, sypialnia kierowcy, możemy też zerknąć.
Tak to wygląda. Sypialnia jest jak na taki autobus jest bardzo duża, wygodna. Z nawiewem tutaj, nie wiem czy widać, z nawiewem. No i z tym telefonem oczywiście, tak. Tam jest jeszcze safe, ale go nie widać, nie będziemy tutaj otwierać. Tak to wygląda. Teraz wezmę sobie klucze i pokażemy toaletę. Jak wygląda toaleta w Vacanzie. Jakby ktoś pytał, zainteresowany. O, tak wygląda toaleta w Solarisie. Dosyć, dosyć. Można tutaj stanąć. Ja tu mam akurat wzrostu 1,83 m i mam tak nad głową jeszcze z 2 cm zapasu do sufitu, także ja tu jestem dosyć na styk. Że wysokość tutaj od podłogi do sufitu to jest gdzieś 1,85 m, także osoby wyższe już będą musiały się tu schylać niestety. Tak to wygląda. Jest umywalka, jest toaleta, jest lustro. Wychodzimy. Teraz pójdziemy sobie zobaczyć z zewnątrz, jak to auto wygląda. Tak to wygląda z zewnątrz, wersja trzyosiowa. Silnik chodzi równiutko. O, proszę bardzo. Tutaj wszędzie w nadkolach są schowki. Tutaj nie mam akurat kluczy, ale tu wszędzie są schowki. Tutaj wszędzie są bagażniki, tutaj w tych nadkolach, tu są wszędzie bagażniki. Także miejsca do bagaży jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Fajnie jest to wszystko zrobione. Na pewno się wszyscy gdzieś tam jadąc na wycieczkę bez problemu pomieszczą. Piękny autobus. Jeszcze to tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.